Gdzie jest bestia?
Patrzysz na nią.
To jest krowa.
Wcale nie. Jest to kreatura pochodząca z Netheru, która pije krew swoich przeciwników.
To jest krowa.
Możesz tak mówić, ale jeżeli ty nie zabijesz tej bestii, musimy wyznaczyć swojego najlepszego wojownika. <laughs> Idź, szybko, zabij bestię.
Nie, proszę.
Ja mam żonę i dzieci. Nie, nie masz. Przypomina mi się pewien dzień. Zabij bestię. Zabij z patyka. Zabij bestię. Wal w oczy. Ja chcę iść do domu.
Lubię pociągi.
Więc nie żyjesz. Ty. Podejdź do mnie.
Co?
Ja umieram.
Nie, nie umierasz.
Mój żywot się kończy.
Nie, wcale nie.
Umieram, kurde.
Dobra, dobra, umierasz.
Ja cię już gdzieś nie widziałem?
To jest krowa. Występuje bardzo często na tym biomie.
Hej, świnia.
Tak, to jest świnia. Także występuje bardzo często.
Mogę na niej jeździć?
Hej, spójrzcie, on tu siada bestię. O.
To jest świnia. Ona bardzo często występuje na tym biomie.
Chwała Bogu świni. Weź tę książkę. Leć, nie na Twitterze.
Nie!
Ta książka. Ona mówi o czymś ważnym.
O czym?
O noczu.